Się podaje, się podaje, się podaje. Daj, się podaje, się podaje. Miasto wciąga, mrok tu jest bezdenny. Trudne tematy zaciąga cię w pułapki, wciągasz dym. Już nie wracasz, narkotyki jak trucizna w strzałach, nie ma gry. Upadasz, toniesz, tu każdy dzień walka o sny. Dusza w szponach, nie czujesz już życia w żyłach. Betonowe klatki duszą, zamiast nieba widzisz pył. Wspomnienia wyblakły, w sercu tylko chłód i strach. Mijasz ludzi, którzy zostali w tobie jako martwy kadr. Narkotyki, piekło tuż za rogiem, głosy szepczą, na dno wciągają, zrywają więzy, już nie wrócisz. Życie to nie mordo, powrotu już nie znajdziesz. Ocalenie zaginęło gdzieś w cieniu tych ruin. Kolejna dawka, za chwilę wciągasz powietrze. Nocne ulice szepczą, weź to bracie jeszcze raz. Czujesz, jak czas się zatrzymuje, kroki stają w miejscu, ale ten taniec śmierci ma jeden finał. Ciemność w sercu, krew na chodnikach, syreny wyją w oddali. To twój los, mordo, ucieczka przed sobą się oddala. Spoglądasz w lustro, ale już nie poznajesz twarzy. Każdy błąd to cegła w murze, co na zawsze cię zamknie. Narkotyki, piekło tuż za rogiem, głosy szepczą, na dno wciągają, zrywają więzy, już nie wrócisz. Życie to nie mordo, powrotu już nie znajdziesz. Ocalenie zaginęło gdzieś w cieniu tych ruin.